Siemaneczko, dzisiaj troszeczkę inaczej niż zwykle, no bo jestem na dachu swojego domu, no ale jak inaczej miałem Wam pokazać stację pogodową, którą właśnie zamontowałem sobie na kominie mojego domu. To nie jest dron, to jest miernik wiatru akurat. Urządzenie nazywa się VEVor Stacja Pogodowa siedem w jednym. Także można powiedzieć, że to jest taki kombajn, który mierzy oprócz oczywiście temperatury, prędkość wiatru, jego kierunek, wilgotność powietrza, ciśnienie atmosferyczne, ilość opadów deszczu, czy na przykład ilość energii słonecznej na jeden metr kwadratowy. No i co ciekawe, nie trzeba jej zasilać ani podłączać żadnych przewodów, bo stacja posiada swój własny panel słoneczny i akumulator. Także jest niezależna. No i oczywiście łączy się bezprzewodowo z bazą, czyli z takim małym pulpitem, który przeważnie znajduje się w domu. Teraz raczej pewnie nie widać, bo jestem na dworze, ale bardzo dobrze się tutaj wszystko wyświetla, a zasięg tego pulpitu to sto pięćdziesiąt metrów i u mnie w całym domu wszędzie sygnał łapie praktycznie na fulla. I najfajniejsza rzecz to to, że te dane pogodowe ze stacji wędrują prosto przez internet na serwer i przez internet również można sobie sprawdzić, jaka aktualnie nad naszym domem jest pogoda. Stacja kosztuje około czterech stówek i wydaje mi się, że za te pieniądze oferuje naprawdę wiele fajnych funkcji, także chyba warto. A teraz czas na mały przerywnik, łapka w górę i zaczynamy.
Unboxing. Bardzo ładny zestaw, nic więcej tutaj nie ma. Główny element jest. Tutaj jest urządzenie, które mierzy prawdopodobnie opad deszczu, czy może nawet śniegu, nie wiem. Ekran główny, no wygląda naprawdę fajnie. Dosyć lekki, także myślę, że spokojnie można go będzie na przykład zawiesić na ścianie. Widzę, że to jest zasilane z baterii. Panel słoneczny. Ja teraz dopiero wyczaiłem, tutaj jest literka N narysowana, co oznacza, że ten element powinien być ustawiony w kierunku północnym.
Także instrukcja w dłoń i czas złożyć to ustrojstwo. Po przeczytaniu instrukcji okazało się, że diabeł nie taki straszny. Wystarczy przykręcić rurkę czterema śrubkami, podłączyć wtyczkę akumulatora do stacji i tu od razu można sobie wyregulować kąt nachylenia panela słonecznego i na końcu wystarczy już tylko przykręcić lotkę kierunku i łopatki wirnika mierzącego prędkość wiatru. Na końcu założyć ten specjalny czarny lejek i stacja jest gotowa do użycia. W zestawie jest uchwyt, który umożliwia przymocowanie tej stacji na trzy sposoby. Można ją zamocować na ścianie, poziomo albo na przykład na rurce. Zobaczcie, nieduży wiaterek, a kręcą się łopatki. A ja będę musiał teraz zamontować to urządzenie i tak się zastanawiałem, gdzie je zamontować, czy może na jakimś słupku na działce jest sporo miejsca, ale w sumie zawsze chciałem stację zamontować na kominie, kwestia który. Ten z lewej jest wykorzystywany przez mój kominek od czasu do czasu, więc nie chciałbym, żeby coś dymiło na tą stację. Natomiast komin numer dwa, ten z prawej strony, jest po prostu nieczynny. Miał być czynny, ale jest nieczynny, jest teraz tylko wentylacyjny i na nim będę montował za chwilę tą stację.
Wchodzimy na dach. Oczywiście najbezpieczniejsza opcja na czworaka dla amatorów oczywiście, bo dekarze to biegają po tych dachach. Parę razy tutaj byłem w różnych celach, na przykład montaż tych dwóch anten do L T E. No nie powiem, że to jest jakieś moje ulubione zajęcie, chodzenie po dachu, ale jakoś daję radę. Na szczęście w zestawie są kołeczki, szósteczki, także wszystko jest co trzeba. Może mało profesjonalnie, ale nie wziąłem sobie po prostu wszystkich narzędzi, a nie chce mi się schodzić. Tam mamy kierunek południowy, czyli tam będzie ustawiony panel. No i oczywiście, tak jak strzałeczka pokazuje N, ten deszczownik cały będzie ustawiony na północ. Nie napotkałem tutaj żadnych problemów, jeśli chodzi o montaż, także spokojnie dacie sobie radę, bez problemu. No i stacja zamontowana, a teraz idę obczaić wszystkie te kolorowe funkcje na tym pięknym ekraniku.
Pierwsza rzecz po zainstalowaniu stacji to oczywiście setup. Ekran posiada swój access point, do którego należy się połączyć przez Wi-Fi. Następnie na komputerze wpisać adres w przeglądarce i wchodzimy do ustawień stacji. I tak w menu podajemy na przykład dostęp do naszej sieci Wi-Fi, wpisujemy dane do serwisów pogodowych, a do dyspozycji mamy dwa takie serwisy, Weather Underground i Weather Cloud. Po założeniu kont należy dodać tam swoją stację pogodową i pobrać kody identyfikacyjne, które wpisujemy właśnie w menu ustawień stacji, po to, aby była zidentyfikowana przez serwery pogodowe. Jest też tutaj zakładka z ustawieniami zaawansowanymi, w której można dokonać kalibracji. Po tych wszystkich krokach stacja łączy się z internetem i możemy sobie odczytać dane pogodowe z naszej stacji z każdego miejsca z dostępem do internetu, wchodząc po prostu na serwisy pogodowe bezpośrednio do naszej stacji. W domu natomiast, mając ten ekran, można sobie go przymocować na przykład na ścianie. Jest do tego specjalny uchwyt montażowy, ale ja wolę go mieć w różnych miejscach swojego domu, więc nie będę go nigdzie wieszał. Poza tym z tyłu obudowy są podpórki, więc spoko można go sobie po prostu postawić w dowolnym miejscu.
Ten pulpit pogodowy jest całkiem naprawdę spoko. Z lewej strony wyświetla się temperatura i wilgotność powietrza na zewnątrz. Tutaj mamy temperaturę i wilgotność powietrza w tym momencie w domu. Odczytywana ona jest oczywiście z czujników, które się znajdują w tym urządzeniu tutaj w środku. Na środku pokazuje się prędkość oraz kierunek wiatru. Tutaj jest mierzony w kilometrach na godzinę. Tutaj natomiast wyświetla się prognozowana pogoda, która jest oparta oczywiście o dane zebrane z tej stacji pogodowej. Oczywiście kalendarz i godzina oraz pokazana łączność z naszą siecią Wi-Fi, fazy księżyca, co ciekawe, bardzo fajna informacja, ilość deszczu w milimetrach na godzinę. Pod spodem mamy ciśnienie i oczywiście światło mierzone w luksach oraz promieniowanie ultrafioletowe. Jeśli naciśniemy sobie przycisk na przykład tutaj temperatury, wyświetlą nam się różne indeksy temperaturowe, na przykład feels like, heat index, wind chill, dew point. Tak samo mm, jeśli chodzi o wiatr, jeśli chodzi o ciśnienie, pokazuje się absolutne, relatywne.
Oraz mamy maksima, minima, no i oczywiście alerty pogodowe. Ekran można sobie przyciemnić lub rozjaśnić. Stwierdziłem, że mówię sprawdzam, czy ta stacja nie przekłamuje. Tutaj się wyświetla, że powinno być widać pół księżyca na niebie. I uwaga, akurat tak się składa, że widać księżyc, a jest go dokładnie pół. Także wszystko się zgadza.
I znowu dobry moment do sprawdzenia urządzenia, bo zaczęło właśnie padać. I już mamy odczyt zero przecinek dwie dziesiąte milimetra opadu deszczu.
No i na koniec mogę powiedzieć, że biorąc pod uwagę jakość wykonania tej stacji, precyzję pomiarów oraz to, ile ona kosztuje i co ma do zaoferowania, no to powiedziałbym, że żal nie brać. Na początku myślałem, że tak naprawdę coś takiego mi się w ogóle nie przyda do niczego, ale jednak pogoda to jest bardzo ważna rzecz, jak się okazuje w życiu. Dla mnie na przykład istotną rzeczą jest to, żeby wiedzieć, czy padał już deszcz, jak tak, to ile tego deszczu napadało w momencie, gdy jestem w pracy, żeby móc sobie po prostu zaplanować resztę dnia po pracy. Bardzo cenne informacje. Druga sprawa to wiatr. Akurat mieszkam w miejscu, gdzie naprawdę dużo i mocno wieje, a ja akurat rozważam zakup małej turbiny wiatrowej, więc dane z tej stacji mogą mi się okazać naprawdę przydatne. No i trzecia sprawa to na przykład pomiar światła, bo ja akurat mam fotowoltaikę, bardzo się interesuję tymi tematami, często sobie mierzyłem te produkcje i różne inne dane, a teraz będę mógł sobie na przykład skorelować ilość światła w stosunku do temperatury, w stosunku do produkcji mojej fotowoltaiki. Także to są naprawdę cenne informacje. Generalnie ta stacja pogodowa jest naprawdę całkiem w porządku, mogę szczerze ją polecić z czystym sumieniem. Link do tego produktu oczywiście daję w opisie filmu, także nie musicie szukać. I to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!